Ja nie wiem, co ja się pisałem robić na serio, tak szczerze mówiąc. Nie też, że niszczy mi psycha, bo klienci nie mówią jaki sos pesto. No, no ja nie wiem, jakby to jest żałosne, tak? Nie mówią mi pesto. Czemu to jest tyle powiadomień i nie było chwilę? Dobra, miesiąc. No jakby co, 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 co ja się pisałem robię tą serię? Znaczy przyjdą mi jakieś kokosy, będę bogaty. Mam szesnaście dolków. Ale no. <laughs> Nieważne. Hejka, jestem kaczabulan, więc potem... <laughs> No widzicie, już patrzę z taką miśka. Już mam depresję. Dobra. Hejka, jestem kaczabulan. Witam was ponownie na kanale. Dzisiaj widzimy się Good Pizza, Great Pizza. Zachęcam was do lajkowania, subskrybowania mojego kanału. I co? Jakie ładne brzoskwinki. Na pewno one mnie zachęcają. Dzień trzydziesty drugi. Nie wiem, co już skończyłem, tak szczerze mówiąc. Nie ma to jak wiosna w mieście pizzy. Kwiaty kwitną, pizzy się pieką, a zwierzątka? Zwierzęta cieszą się piękną pogodą. Widziano też króliczka skaczącego dookoła. Jakie to słodkie. Kolejne wieści na temat uroczej lokalnej króliczki. Jej dom został opanowany przez brzoskwinie, ale doniesienia mówią, że jest lepiej dzięki piekarzowi z chrupiące brzegi pizzeria, używającemu brzoskwini do pizzy. Hurra! Co? Wcześniej zgłoszona pizzeria jest teraz ponownie otwarta po krótkiej przerwie. Na przekąskę wygląda na to, że mamy autentyczny piekarza. To wszystko na dzisiaj good pizza, great pizza. Ale jak piek brzoskwinia do... Wait, jak może być... Jak może być brzoskwinia do pizzy, skoro brzoskwinia jest miękkim produktem i możliwe, że pod wpływem ciepła piekarnika ona by się po prostu roztopiła. Nie komentujmy. Hej, przepraszam, ale nie wiem, z kim mogę o tym porozmawiać. Ta kłótnia zaszła za daleko, nie mogę już dłużej rozmawiać z moim bratem. Przykro mi. Co to w ogóle mam? O nie. To nie twoja wina, widzi, że mówią, ale mnie nie słyszę. Obchodzi go tylko to, że ma rację, a ja się mylę. Nieważne, dzięki, że mnie wysłuchałeś. Jasne. Powiedz tym ludziom od ciebie, by zaczęli gadać, czy chcą sos pomidorowy, czy pesto. W ogóle jaka super jest muzyka tutaj. Okej, zobaczymy ile. Zobaczymy ile. Czekaj, czy to mój brat właśnie wyszedł? Wyglądało, jakby płakał. On serio płakał? Poczekaj, chyba nie jest smutny z powodu całej tej sprawy z sosem pesto pomidorowym.
No okej, to nie ma sensu, ale odpowiedź ta to też nie ma sensu, jeżeli mam być szczery, no ponieważ... Poczekaj, chyba nie jest smutny z powodu całej tej sprawy z sosem pesto pomidorowym, ta. No i co to jest za odpowiedź, no... O kurczę, nie chciałem go zranić. Myślę, że mnie poniosło z tymi sosami. Muszę to naprawić. W końcu, mają dość tego pesto. Zabierz to zdzierstwo ode mnie. Cebula z pepperoni to jedność, prawda? Och, połóż to na to pesto. Dziękuję. Dziękuję. Po prostu... Dziękuję. Kocham cię. Kocham cię. Naprawdę jesteś... Boże, ja się zaraz popłaczę. Powiedziała pesto. Pesto. Dobra. Okej. Cebula z pepperoni. Robimy najpiękniejszą pizzę z pesto. Cebula i pepperoni. To będzie idealna pizza. Może nie na mój budżet, ale po prostu będzie... Błono. Po prostu takie, wiecie. Estetyczna. Musi ona być. Nie wiem czemu, ale ta muzyka daje mi takie trzy kropki, nie? Taki vibe totalny. No rozłożymy sobie, wiecie, tak o tutaj. O. Oj. Okej. I tu. Na pewno miała być. Cebula jest pepperoni. No. Matko Boska. Jaka... Po prostu wybranka życiowa, czyli trzeba... Czekajcie. O. O. Pięknie. Pięknie. Może zimowe opakowanie. Fajnie. No ja wiem, że fajnie. Uff, dobra. Musimy wyjść na, na ten. Chcę pizzę z arbuzem. Nie kaczabulan, nie denerwuj się. Będzie dobrze. Co to jest arbuz? Połóż sos pomidorowy i oliwki na jednej połówce. Okej. Czekaj, dobra, chwila. Połóż sos pomidorowy i oliwki. Ja na pewno się domyślał, nie? Połóż sos pomidorowy i oliwki na jednej połówce. I oliwki. To miało być na jednej połówce, nie? Połóż sos pomidorowy i oliwki na jednej połówce, okej. Musimy się troszkę sprężyć. Na drugim ma być pesto. <laughs> Nie poczuję tego sosu pomidorowego. Sos pomidorowe i oliwki na jednej połówce, pesto na drugiej bez sera. Na jednej połówce pesto, na drugiej bez sera. Czyli to będzie ma być ser.
Dobra, lecimy. Czemu ci tak szybko spada to? Matko boska. Przyspieszmy to. No, no sorry, musiałem, stary, rozkminić twoje zamówienia. Ja nie umiem polskiego czy jaki? No. Jezus Maria. Nie zabijaj mnie. Wybredni ludzie jeden. Dziękuję. Jasne. A, ja chciałem usłyszeć ten. No Jezus Maria, jaki sos. A, jakby ja chciałem usłyszeć e, ten historię. W sensie żart. Dobra, nas już sędzi. Hejt. Ja to wstawię i się podrapię. Okej. Muzyka jak z windy, powiem wam. Kto ogarnia tą muzykę? Ja się pytam. Na pewno bym do swojej pizzerii takiej muzyki nie dał. Dziękuję. Dziękuję. Matko Boska. Moja psychika w tej grze już po prostu usiada. Naprawdę, naprawdę chcę pizzy z pesto, a ja nie chcę. I co teraz? Hm? Naprawdę chcę pizzę z pesto z mięsem. Zrób tak, aby było osiem części. Czyli klasyczne mięso, pesto, wszystkie mięsa. Czyli klasyczne mięso z pesto. Okej. Okay. Jezus Maria. Dobra, lecimy tu. Klasyczne mięso, czyli dajemy po prostu wszystkie mięsa. Czyli jakby... Mhm. Teraz w dzień nam się kończy. Mam jeszcze jakieś mięso? Nie. Okej, czyli to w sumie tyle. I... Lecimy. Raz. Cztery. Teraz jest sześć. Osiem. <laughs> Nie muszę sprzedawać pizzy, na której brakuje anchoies. Ale ja tego nie mam! Skąd ja mam ci to wytrzasnąć? Oj, a może ja mam anchoies? O matko boska, o matko, o matko. Owsianka. Naprawdę wy nie macie pomysłu na imię? Ja bym dał jej na imię Margaretka. Margaretka. Prawda, że ładne imię? Mi się na przykład podoba. Ja jestem króliczkiem i mówię, ale to nie jest teraz ważne. Wiesz, co jest ważne? Pizza? Mówię o brzoskwiniach. Brzoskwiniach. Ojej, ojej. Pycha. Najwyraźniej nikt mi nie powiedział, że mój dom znajduje się w środku brzoskwiniowego sadu. Myślałem, że to tylko ładne drzewa, ale teraz wszędzie spadają brzoskwinie. Okej. Proszę, proszę, weź te partie, które zebrałem. Nie mogę się ich <laughs> pozbyć wystarczająco szybko. Dzięki!
Wow, dostałem brzoskwinie. Zachęcam do wykorzystania tych brzoskwiń do pizzy, piekarzu. Cieszę się, że mogę dać ci darmową dostawę do końca sezonu. Jej. O, pieniądze! Wy to widzicie? Właśnie dziwne są tutaj te do kupienia. O, mogę sobie ciuchy ubrać. O, wow, a jestem w ogóle taki paskudny w tej grze. Nieważne. Eee, wychodzimy. Powinienem wrócić do domu i zabrać więcej brzoskwiń, zanim się nagromadzą. Na razie papiekarzu. Powodzenia. No nara, jakby nie, no, jak mówię nara, to jest mi takie, nie wiem, niekomfortowe, jakby jakieś, nie wiem, cześć, nie wiem, papa, coś takiego. Jeszcze jakieś nara. Powiem wam, że jak tak dalej pójdzie, to ja zbankrutuję i skończę serię. Serio. Dwie godziny. Ja mam choice. Od kiedy? Bo ja nie wiem. Eee, Okej. Następny dzień. Czekaj, bo ja piję. Pamiętajcie, pijcie wodę. Nawet tak jak... <laughs> Jezus Maria. Nawet dodatek, chrupiąca brzegi pizzeria ma teraz brzoskwinie. Odwiedź jego pizzerię już dziś, aby zjeść pizzę tak słodką jak piekarz, który ją przygotowuje. No, tym bardziej jak się denerwuje. <laughs> To wszystko na dzisiaj. Good pizza, great pizza. Ja będę będę taki słodki. A klienci też będą bardzo zadowoleni. Jak się masz, piekarzu? Cieszysz się brzoskwiniami? Tak. Uff, to dobrze, ponieważ mam dla ciebie więcej koszów, które tylko czekają, aby znaleźć się do pizzy. Co? Mam dwie godziny, by to wydać. <laughs> Ale skakanie i zbieranie ich to dużo pracy dla takiego małego króliczka jak ja. Mogę wziąć pizzę z serem? Jasne. Dawaj bakłażany. Pizza z serem, czyli margaritka. Dzięki, że dałaś w ogóle pieniądze. Pieniądze są dla niej bardzo, ale to bardzo ważne. Mogę przy ciebie wziąć jakoś, nie wiem, za tę grę. W sensie wrócić na YouTube'a. Jej, siedemdziesiąt pięć już. Yo. Nie wiem, co to w ogóle jest, to jakiś nowy update chyba. Co to w ogóle było? Gdzie to było? Chyba tu. Jakieś takie... Aha. Okej. Nieważne. Jezus Maria, co mój żołądek powiedział właśnie. Mam nadzieję, że tego słychać nie było. Mam nadzieję, że tego słychać nie było. Dobra, tak, tak i ciach. Smacznego. Może zimowy, ale to szczęśliwe skoki, haha. No i świetnie po prostu.
Matko Boska. Hej, przepraszam za wszystko, co się wydarzyło przez ostatnie kilka dni, ale może zrobić nam pizzę pół z sosem pesto, pół z sosem pomidorowym. Mm. Powiem ci, że zdenerwowaliście mnie. Wasza drama też wpłynęła na mnie, więc e, powinienem teraz e, wam dać suchy placek do jedzenia i nie wiem, być wywalone, ale taki nie będę. Jestem bardzo dobrym człowiekiem. Mm, bardzo. Jestem bardzo też kulturalnym człowiekiem. Mhm, bardzo. Mówię to w klatce schodowej. Dzień dobry każdemu. Nie mieszkam nawet w bloku, ale mówię. To się liczy, prawda? <laughs> Co ja gadam? A, a brzoskwinie też zaliczamy? A walniemy, wiecie. Deluxe to będzie taki jedzonko. Macie ryby. Jezus Maria, jakbym dostał... Dobra, ja lubię dużo dodatków, ale jakbym dostał takie coś, to bym się zżygał na to. Prędzej niż bym poszedł do kibla. Jezus Maria, to brzoskwinie. <laughs> Ale jest ich wymaganie, tak? Jakby nie rozumiem, jak będą mieli problem. To jest naprawdę wspaniała pizza. Boże święty, ale mi te brzoskwinie bolą trochę w oczy. Jakby co to już... Dobra, jak ananas jest już zrozumiały jakkolwiek, to, to... Mam to w dupie, że nie był zadowolony i to dwa pięćdziesiąt siedem.
Ta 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 ta.
Co? Słysząc tą muzykę, już mi się chce płakać. Wiecie co, ja mam naprawdę w zanadrzu dinozaury dla was. Chcecie serię z dinozaurów? Możemy wymienić. Bo ja mam dosyć. Naprawdę mam dosyć. Może kiedyś wrócimy do tej gry, ale naprawdę mam dosyć. Tak, hurra, jej, okej, spoko.
Ta ta ta. O, ta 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 ta.
Dam ci tą margaritę, ale proszę, daj mi spokój już. Dlaczego mam tak mało pieniędzy? Przecież miałem więcej jakkolwiek. A teraz to co? Nie, wiecie co, ja się poddaję chyba z tą grą. Dobra, było jedenaście odcinków chyba, jak nie więcej. Ej, nie wiem, znaczy wystartujemy z dinozaurami. Mm. Z dinozaurami. Mam grę o dinozaurach, słuchajcie. Mam grę o dinozaurach, jest świetna. W sensie nie wiem, czy jest świetna, ale mam grę z dinozaurami i tam się buduje podobno park z dinozaurami. Więc...
Moim zdaniem to jest idealna gra dla nas. Na pewno ciekawsza od tej gry. Co wy chcieliście? Aha, pół tego, pół tego. Mi się wydaje, że to przez te brzoskwinie. Bo zrobiłem im pizzę pół na pół, bo są jakieś nie, niezdecydowane. Ale no wiecie, wiecie jak to jest. Zróbmy taką biedroneczkę. Nie, dobra, bo się zobaczę, że za mało tych dodatków dostali. Ej, ale jakby nie dodawać tych brzoskwiń? Dobra, teraz może nie dajmy tych brzoskwiń. Bo one może mi popsują właśnie tego questa. Ale nie, strasznie denerwuje mnie takie questy, na przykład jak nie można wyjść z gry podczas questa, ponieważ blokuje ci ten quest, że nie możesz nawet wyjść z gry, bo będziesz musiał robić to od samego początku. Albo właśnie takie coś, że musisz robić od nowa, ponieważ komuś się pizza nie spodobała. Nie, ja kończę to nagrywanie. Gdzie jest ta gra o dinozaurach? Gdzie jest ta gra o dinozaurach? Tu mamy Czeczala. Gdzie jest gra o dinozaurach? Okej. No. No i pięknie. Ile to waży? O. No ja co dzisiaj pobieram. <laughs>